Dzień dobry. Zapraszam na drugi filmik, w którym opowiem trochę o odpowiedzialności prawnej. O tym, co Was czeka, jeżeli zrobicie coś złego. Myślę, że dobrze byłoby, żebyście o tym wiedzieli. Żebyście mieli tego świadomość, że to nie jest tak, że cokolwiek zrobicie, spotka się tylko z uwagą nauczycieli albo krzykiem rodzica. Niestety, w pewnym momencie przekraczacie pewien wiek i będziecie odpowiadać za swoje zachowanie już sami. Odpowiedzialność prawna głównie dotyczy osób, które ukończyły trzynaście lat. Te osoby ponoszą odpowiedzialność prawną troszeczkę większą niż te, które ma, nie mają jeszcze trzynastu. Za wszystko, co zrobicie przed trzynastym rokiem życia, jeżeli takie osoby są, będziecie wezwani do komisariatu, będziecie wezwani do sądu. Jednak kara, jaka was tam spotkać może największa, to najczęściej będzie to umieszczenie w ośrodku kuratorskim, co najwyżej to jest taki dzienny pobyt w ośrodku kuratorskim albo nadzór kuratora. Gdy skończycie trzynaście lat, najgorszą karą, czyli taką najbardziej poważną, może być umieszczenie chociażby w zakładzie poprawczym. Jak skończycie piętnaście lat, najgorszą karą, która może was spotkać, może być umieszczenie w zakładzie karnym, jeżeli popełnione są pewne określone przestępstwa. Więc króciutko wam teraz powiem, jak ta wasza odpowiedzialność prawna e, wygląda. Do osiemnastego roku życia, moi drodzy, odpowiadacie jako osoby niepełnoletnie przed sądem rodzinnym i możecie być ukarani za przejawy demoralizacji. Co to jest ta nieszczęsna demoralizacja? Pewnie czasami słyszycie to słowo, co to takiego jest. Demoralizacja, głównie są to czyny, które nie mają aż tak dużej wagi, które bardzo często dla osób dorosłych są dozwolone, dla was nie. Czyli tak naruszacie troszeczkę pewien taki, hmm, takie pewne zasady moralne i to jest nazywane, tak mówiąc bardzo ogólnie, demoralizacją. Jakie to są zachowania? Myślę, że to was najbardziej interesuje. Oczywiście palenie papierosów, palenie e-papierosów, picie alkoholu, zażywanie innych środków odurzających, ale również wagarowanie, czyli nierealizowanie obowiązku szkolnego czy obowiązku nauki, wszelkiego rodzaju zachowania typu jakieś żebranie, mm, czy chociażby jakieś kradzieże drobne, które wam się czasami zdarzają jako młodym ludziom, chociaż mam nadzieję, że wam nie.
Ale młodym ludziom czasami takie kradzieże się, kradzieże się zdarzają. Więc takie drobne przewinienia, e, które są określone w różnych tam przepisach i one są traktowane jako przejaw demoralizacji. I za te zachowania najczęściej odpowiadacie do osiemnastego roku życia. Na pewno do osiemnastego roku życia, przypomnę, tylko odpowiadacie przed sądem rodzinnym za palenie papierosów, e-papierosów, zażywanie środków odurzających, picie alkoholu, wagarowanie, żebranie. Jest jeszcze taki czyn jak prostytucja yy, i różnego rodzaju jeszcze takie pokątne inne zachowania. Tak jak Wam powiedziałem wcześniej, nie wolno Wam palić papierosów, nie wolno Wam palić e-papierosów. Czy palicie, czy nie, to już Wy o tym wiecie. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli zostaniecie złapani na paleniu papierosów czy na e-papierosów, procedura powinna być taka, że jak zostaniecie złapani na terenie szkoły, powinno to się od razu spotkać z reakcją nauczyciela czy pedagoga, powinni być od razu o tym poinformowani rodzice i powinni rodzice otrzymać również i wy ostrzeżenie, że tego robić nie wolno. Jeżeli takie sytuacje będą się powtarzać, niestety będzie, będą podejmowane już poważniejsze kroki. Jeżeli dana osoba nie będzie już dalej paliła, nie będzie już używała papierosów czy e-papierosów, to problemu nie ma. Sprawa się zakończy. Jeżeli taka osoba będzie łapana na fajkach, znowu na paleniu e-papierosów czy papierosów, przekazywana będzie informacja za każdym razem do rodziców i rodzice nie będą na to reagować lub też nie będą wiedzieli, jak mają reagować, czyli rozmawiają z wami, proszą, krzyczą, różne są reakcje rodziców, a wy dalej palicie papierosy albo e-papierosy i jesteście przez to jeszcze łapani, to pedagodzy w szkole mają jakby tutaj podstawę do wysłania informacji już do komisariatu lub też do sądu, ponieważ rozmawiali z wami o tym, że tego robić nie wolno, rozmawiali z waszymi rodzicami, powtarza się to, czyli jest to raz, drugi, trzeci, czwarty, rozkładają wówczas nauczyciele ręce i mają wręcz obowiązek poinformowania o tym policję lub sąd. Więc nie bądźcie źli na nauczyciela, czy na pedagoga, czy na dyrektora szkoły, czy na wychowawcę, że informuje o tym policję lub sąd. To nie będzie decyzja tak naprawdę tej osoby, tylko to będzie wasza decyzja. Jeżeli przestaniecie palić, jeżeli nie będziecie takich rzeczy robić, nikt nie będzie nikogo informował. Jeżeli nie przestaniecie, czyli będziecie dalej palić, niestety będzie to podstawa do przekazania sprawy dalej. Więc jeszcze raz tylko powtórzę, nie miejcie żalu do nauczycieli, wychowawców czy pedagogów, bo to będzie wasza decyzja. Po prostu. Usłyszycie różne ostrzeżenia, zlekceważycie je, miejcie potem pretensje do siebie, niestety.
Podobnie jest z alkoholem. Z alkoholem jest trochę inna różnica, bo jak już się, jak usłyszeliście, przy papierosie i papierosie informowana jest policja lub sąd w momencie, kiedy to się powtarza, czyli jest drugi, trzeci, czwarty raz i wtedy dopiero tak naprawdę informowana jest policja lub sąd. Natomiast przy alkoholu nie ma szans. Jednorazowe złapanie was na papierosie, na piciu alkoholu, jak będziecie nietrzeźwi, automatycznie powinno skutkować wysłaniem pisma do sądu lub też na policję. Jesteście pod wpływem alkoholu, w związku z tym dochodzą jeszcze inne czyny, które są zabronione, chociażby to, skąd wzięliście alkohol, ktoś wam musiał ten alkohol sprzedać lub też dać. Przekazywanie alkoholu osobie niepełnoletniej, sprzedaż alkoholu osobie niepełnoletniej podlega karze. Więc jeżeli będziecie po spożyciu alkoholu, zobaczą to na przykład nauczyciele, muszą poinformować o tym policję, ponieważ oprócz tego, że wy popełniacie ten czyn zabroniony i jesteście traktowani e, jako nieletni za demoralizację, tak możecie być za to ukarani, to dodatkowo jeszcze trzeba ustalić, kto wam ten alkohol podał. Więc tutaj miejcie to na uwadze. Jak będziecie spożywać alkohol, chociaż mam nadzieję, że tego robić nie będziecie, ale jeżeli ktoś nie posłucha się i chce tak się zachować, to niech ma tylko świadomość, że jeżeli zostanie złapany, od razu sprawa pójdzie na komisariat albo do sądu. Podobnie jest ze środkami odurzającymi. Nie macie prawa odurzać się żadnym środkiem odurzającym, nawet legalnym, bo są legalne środki odurzające, chociażby właśnie alkohol i osoby dorosłe mogą się tym odurzać, wy nie. Każdy inny środek odurzający jest dla was zabroniony, nawet legalny, które są gdzieś tam w przestrzeni. Nie macie prawa odurzać się niczym. Jeżeli będziecie się odurzać czymkolwiek i zostaniecie jakby na tym przyłapani i złapani, poleci od razu sprawa do sądu, pójdzie sprawa od razu do komisariatu, żeby ukarać was za przejawy demoralizacji. Czyli dostaniecie różnego rodzaju środki wychowawcze. Ja tak powiedziałem ukarać, ale w stosunku do osób w waszym wieku stosuje się środki wychowawcze różnego rodzaju, żeby wam tak pomóc zejść z tej złej drogi, tak mówiąc trochę bardziej obrazowo. Więc picie alkoholu jednorazowe będzie skutkowało przekazywaniem informacji, przekazaniem informacji do sądu czy też na policję. Zażywanie środków odurzających, chociażby jednorazowe, od razu poleci sprawa do komisariatu lub też do sądu. Z wagarami jest trochę inaczej. Z wagarami na początku będzie radziła sobie szkoła. Dokładnie w statucie szkoły macie opisane, ile godzin można opuścić, żeby były te godziny nieusprawiedliwione bez żadnych konsekwencji. Jeżeli Opuścicie godziny lekcyjne i będziecie przekraczali tą minimalną liczbę godzin nieusprawiedliwionych, spotkacie się z uwagą wychowawcy, z naganą wychowawcy, z uwagą dyrektora, z naganą dyrektora i tak dalej. Czyli dokładnie w statucie jest wszystko określone, ile godzin nieobecnych, nieusprawiedliwionych powoduje jakąś, jakąś konsekwencję. Wszystko to jest opisane. Jeżeli przekroczycie ten, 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 te godziny, czyli dostaniecie najgorszą już karę ze szkoły od dyrektora z takim ostrzeżeniem już, dalej będą godziny nieusprawiedliwione, mm, nieobecne, wtedy nauczyciel czy też pedagog ma prawo wysłać pismo do, do sądu, też do komisariatu z informacją, że nie realizujecie obowiązku szkolnego, jeżeli uczycie się w szkole podstawowej, lub nie realizujecie obowiązku nauki, gdy uczycie się w szkołach ponadpodstawowych. Bądźcie ostrożni, dowiedzcie się, ile godzin, tak, trzeba, mm, że inaczej, ile godzin można opuścić, żeby mieć e, konsekwencje szkolne e, i na tym zakończyć, tak, tą, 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 te kary wszystkie, e, żebyście wiedzieli, jak to jest, gdy przekroczycie tą ilość godzin i idzie to już potem do sądu czy też do komisariatu. E, Za nieobecności wasi rodzice mogą dostać też mandat. Szkoła wtedy zwraca się z pismem do Urzędu Miasta i mówi, że jest jakiś uczeń, który nie chodzi do szkoły, nie realizuje obowiązku, są to godziny nieobecne, nieusprawiedliwione. Informuje Urząd Miasta i Urząd Miasta może wystawić mandat waszym rodzicom za to, że nie chodzicie do szkoły. Więc też miejcie to na uwadze. To są różne kwoty w zależności od tego, jak dużo macie nieobecności. To wam powiedziałem o demoralizacji, czyli palenie papierosów, picie alkoholu, zażywanie środków odurzających. To są te naj-, wagary, to są te najważniejsze czyny, za które możecie być karani. Jak za demoralizację. Kolejne, kolejna taki, kolejny taki przedział to są czyny już karalne, za które odpowiadacie do siedemnastego roku życia, nie do osiemnastego, a do siedemnastego roku życia. I to są już czyny z kodeksu karnego albo z kodeksu wykroczeń. Brzmi poważnie, pewnie myślicie sobie, że was to nie dotyczy, że wy takich czynów nie popełniacie, aczkolwiek pewnie gdybyśmy sobie dłużej porozmawiali trochę, to okazałoby się, że niektórzy z was już na koncie swoim mają pewne zachowania, które no, mogły być podpięte już pod kodeks wykroczeń lub też kodeks karny.
I tutaj mówię przede wszystkim o takich zachowaniach typu właśnie bójki, pobicia, kradzieże, jakaś paserka, jakieś wyłudzanie pieniędzy, znęcanie się w internecie, obrażanie, wyzywanie. To są wszystko zachowania, za które od trzynastego roku życia ponosicie odpowiedzialność poważniejszą, przed trzynastym rokiem życia też. Tylko kara będzie inna, o której zaraz powiem. Natomiast po trzynastym roku życia praktycznie będziecie odpowiadać za to zachowanie już sami. Wasi rodzice zawsze będą obecni przy wszystkich czynnościach, będą siedzieli w komisariacie, będą z wami razem w sądzie, ale to wy już dostaniecie taki środek wychowawczy i to wy będziecie tą karę ponosić sami. E, jakie są kary, które e, mogą was czekać, jeżeli zachowacie się źle? Najłagodniejszym środkiem takim wychowawczym, czy taką według was karą, jest upomnienie. Czyli e, gdy już tutaj wszyscy wyczerpią swoje możliwości i będą was prosić i krzyczeć czasami i grozić kontraktami i wyrzuceniem ze szkoły i tak dalej. I jak to nie pomoże, idzie sprawa do sądu, to jeszcze takie ostrzeżenie czasami możecie dostać od sędziego. Czyli sędzia was poprosi do siebie do, do sądu na rozprawę sądową i powie: upominam cię, abyś zmienił swoje zachowanie. Czyli takie upomnienie z najwyższego szczebla. Jeżeli weźmiecie to do siebie i weźmiecie to do serca i więcej nie będziecie zachowywać się źle, będzie ok. Nikt was więcej się nie będzie czepiał. Jeżeli zlekceważycie takie upomnienie i dalej będziecie zachowywać się źle, zostaniecie poproszeni na przykład do komisariatu po raz drugi i sędzia już wtedy nie da wam upomnienia. Najczęściej wtedy jest poważniejszy środek i z reguły jest to, lub też może być, zobowiązanie do określonego zachowania, w zależności od tego, za co traficie do sądu. Jeżeli mówię tutaj o demoralizacji, czyli picie alkoholu, zażywanie środków, palenie papierosów, to wam sędzia po prostu zakaże spotykania się z osobami, które coś takiego robią. Może was również zobowiązać do tego, żebyście uczestniczyli w różnego rodzaju działaniach, programach profilaktycznych, w jakiejś psychoedukacji, za karę chodzić, tak mówię trochę za karę w cudzysłowie, chodzić właśnie na jakieś zajęcia profilaktyczne, żeby dowiedzieć się, co y, zrobić, żeby nie zażywać środków, y, jakie zagrożenia spotykają y, od strony y, środków odurzających. Y, takich programów jest dużo. Chociażby na przykład będziecie musieli uczestniczyć w treningach zastępowania agresji, w treningach kontrolowania emocji, w zależności od tego, jak się zachowacie i za co traficie do sądu. Więc to jest drugi, drugi środek, czyli najłagodniejszy jest upomnienie. Jeżeli upomnienie nie pomoże, możecie otrzymać zobowiązanie do określonego zachowania. Jeżeli również Wam nie pomoże, bo zlekceważycie to, nie będziecie przychodzić na te treningi, nie będzie Wam się chciało, będziecie się tam źle zachowywać, Oczywiście znowu spływa informacja do sądu i możecie wtedy dostać nadzór kuratora, czyli będzie obca osoba przychodziła do Was do domu, będzie Was w domu kontrolować, będzie przychodziła do szkoły, będzie Was w szkole kontrolować, będzie kontrolować przy okazji niestety rodziców i to może być bardzo niewygodne dla Waszych rodziców, bo to jest osoba obca, która przychodzi do domu. Rodzice mogą być zmęczeni, chcą się, chcą odpocząć po pracy, a tutaj ktoś przyjdzie i będzie wypytywał o ich zachowanie i o wasze. Z powodu waszego zachowania taki kurator może być, więc rodzice nie będą zadowoleni z waszej aktywności. Więc bądźcie tutaj również świadomi tego, że jeżeli dostaniecie nadzór kuratora, to również to będzie uciążliwe dla waszych rodziców. Znam młodych ludzi, którzy mają to gdzieś, tak powiem trochę brzydko, czyli otrzymują różnego rodzaju środki w postaci chociażby nadzoru kuratora i lekceważą to bardzo. Nie słuchają się, robią co chcą dalej, to po kilku miesiącach, czasami po kilkunastu, w zależności od tego, jak te czyny często się powtarzają, kurator, pisząc cały czas pisma do sądu, informując właśnie sędziego o tym, że jednak ta osoba się cały czas nie słucha, cały czas zachowuje się źle, cały czas jest taka no, zachowująca się nie, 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 niedobrze. Po kilku miesiącach, po kilkunastu zostanie taka osoba znowu wezwana do, do sądu i sędzia może wtedy orzec umieszczenie w młodzieżowym ośrodku wychowawczym. I to już jest taki środek, gdzie tak naprawdę zostajecie zabierani z domu. Nie jesteście już w domu, bo nagana, upomnienie, jesteście w domu. Zobowiązanie do określonego zachowania, generalnie mieszkacie na co dzień w domu, tylko chodzicie na jakieś tam treningi. No może być jeszcze ośrodek kuratorski, czyli tam po lekcjach trzeba chodzić na różnego rodzaju zajęcia, ale wracacie do domu na noc. Nadzór kuratora również, jesteście cały czas w domu, chodzicie do szkoły, tylko macie osobę, która was nadzoruje. Natomiast młodzieżowy ośrodek wychowawczy to jesteście już zabrani z domu. Jesteście czasami nawet pod, na siłę zabierani, tak? Czyli policjanci przyjeżdżają, was zabierają, bo mają nakaz, ma, nakaz sądu, że musicie trafić do jakiejś placówki i wtedy już płacz i interwencja rodziców nie za bardzo pomoże, bo policjanci będą mieli postanowienie, polecenie sędziego i muszą was zawieźć, chociażby na siłę zabierając was z domu. Młodzieżowy ośrodek wychowawczy to jest taka, powiedzmy, szkoła trochę jak i plus internat, tak yy, można byłoby do tego porównać. Czyli uczycie się w szkole i na noc wracacie do swojego pokoju, a nie do domu. Osoby z podlaskiego województwa najczęściej wywożone są poza województwo. No czasami zdarza się, yy, że to jest drugi koniec Polski zupełnie, taki młodzieżowy ośrodek wychowawczy. Yy, I tam się przebywa w tym młodzieżowym ośrodku wychowawczym do osiemnastego roku życia.
Czy można wyjść wcześniej? Czasami można, jeżeli przez rok czy dwa taka osoba będzie zachowywała się dobrze. Jeżeli nie będzie zachowywała się dobrze, będzie tam w takim ośrodku do osiemnastego roku życia. Nie jest to fajne. Jeżeli w takim ośrodku wychowawczym się przebywa e, i zachowuje się tam dobrze, jest ok. Jeżeli w ośrodku wychowawczym cały czas ktoś zachowuje się źle, ucieka z tego ośrodka, idzie na przepustkę do domu i nie wraca z niej, popełnia jeszcze inne czyny, wówczas sędzia zaprasza taką osobę do siebie i może umieścić wtedy w zakładzie poprawczym. Zakład poprawczy to już jest taki jak więzienie dla dorosłych. Przebywa się w zakładzie poprawczym maksymalnie do dwudziestego pierwszego roku życia, czyli długo. I tam już jest trochę inaczej niż w młodzieżowym ośrodku wychowawczym. Tam już są wszędzie kraty, druty kolczaste na ogrodzeniu, nie ma tak często przepustek, nie jest tam dobrze. Nie warto tam trafiać. Więc po-, przedstawiłem Wam teraz taką bardzo em, syntetyczną ścieżkę odpowiedzialności prawnej. Pamiętajcie, że odpowiadacie jako osoby niepełnoletnie do osiemnastego roku życia za demoralizację, czyli zapalenie papierosów, e-papierosów, zażywanie środków odurzających, picie alkoholu, mm, em, wagary i inne drobne takie wykroczenia popełniane na podstawie właśnie kodeksu wykroczeń. E, I to po-, odpowiadacie za to do osiemnastego roku życia i nie ma granicy dolnej, jak słyszycie, czyli od najwcześniejszych lat do osiemnastego roku życia. Kolejna, e, jakby to, co powinniście pamiętać, to to, że za przestępstwa, które zapisane są w kodeksie karnym i w kodeksie wykroczeń, czy w kodeksie skarbowym, odpowiadacie poważnie już <clears throat> z takim maksem, jakim jest zakład poprawczy, od trzynastego roku życia do siedemnastego. Dlaczego do siedemnastego? Dlatego, że w Polsce granica wieku odpowiedzialności karnej obniżona jest do siedemnastki, czyli jak ktoś skończy siedemnaście lat, odpowiada w Polsce już jako osoba dorosła, mimo że osiemnastu nie ma. Ale jak skończę siedemnaście, mam urodzin, urodziny siedemnaście, skończyłem siedemnaście lat i zrobię coś niezgodnego z prawem, jestem według prawa traktowany już jak pełnoletni. Czyli mam kary z kodeksu karnego. Są tam pewne wyjątki, ale nie będę o nich mówił, bo one nie są ważne na ten moment. Więc, e, za demoralizację do osiemnastego roku życia, za przestępstwa od trzynastego do siedemnastego roku życia. Co Was najłagodniej może spotkać? Upomnienie. Potem zobowiązanie do określonego zachowania. Potem ośrodek kuratorski lub nadzór kuratora. Potem młodzieżowy ośrodek wychowawczy. Na ma-, na, na, najgorszy zakład poprawczy. W skrócie, tych środków wychowawczych pomiędzy jest jeszcze kilka, ale ja już o nich nie będę mówił, powiedziałem Wam o tych, które są najczęściej stosowane przez sąd.
Mam nadzieję, że powiedziałem to w miarę takim jasnym językiem, nie skomplikowałem i będziecie o tym teraz pamiętać, żeby każde złe zachowanie, które przyjdzie Wam do głowy, połączyło się od razu z tą odpowiedzialnością prawną, że jak zrobię to, to mogę, mogę zostać złapany. Jak zostanę złapany, to mogę zostać za to ukarany. Nie warto. Starajcie się zachowywać dobrze, nie krzywdzić nikogo, nie popełniać czynów. Myślcie, co robicie. Dziękuję bardzo.